Hej, siemanko, z tej strony Pies Donat. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie Peperio IO 2. Trzeba było zrobić aktualizację na sklepie Play. Tak, także zobaczymy, co nowego dodali, czy w ogóle coś się zmieniło i na pewno zagramy sobie parę gierek. Dobra, mamy wałek. Poza nagrywaniem jakoś go odblokowałam za jakąś misję. Dobra, gramy jakąś grę. Dobra, od razu mamy jakąś misję. Tak zrobioną, także dobrze. Także jest git. No. I w ogóle ja się czymś różnię? Patrzcie, ja niewielkim kolorem się różnię. Ja, dobra jest. Albo dobry, nie wiem, ale jest żółty. Znaczy różowy. Dobra, już nie ma różowego. Pyk. 2%, dobra. Jesteśmy drudzy. Także git. Tutaj idzie jakiś król. No, bo zaraz nie wiem, co zrobię. Bez przerwy mi ktoś zabiera. Pyk. 1% wzięty. No i król, tak, no. Tak zrobiłeś, że ja teraz na chillu. Tutaj tak. Lecę. Dobra. Dobra, zniknął. Dobra, i teraz bierzemy sobie całą ziemię, która jest tu. O, jeszcze jakąś misję. Dobra, mam reklamę. Nie. Dobra. Kto gdzie jest? Tutaj przejmujemy. Mam 1%. Czemu to się nie ten... Co jest?
Ale dziwne, zawsze się tak robiło. Dobra, na razie walić. Dobra, tu lecimy. 2% kolejne. Tu ich trochę pozjadamy. Ja! Dobra, mamy 100 golda i 100% tej mapy. Mamy 609. Tutaj mamy 2. Kliknij kraj. Dobra. Lecimy do zioma. Dobra, jesteśmy pierwsi, bo się dopiero gra zaczęła. Aha, ktoś mnie już prześcignął. No to siema. Jestem pierwsza. Dobra. Dobra, jest git. Tu robimy tego zioma. Jest jeszcze 1, 2, 3, 4, no około 10 graczy. Dobra. Jest jakiś jeszcze niebieski, który mnie w ogóle wyprzedził. Dobra, tu mamy wielki kawał ziemi. Tylko i wyłącznie dla nas, bo nie ma tutaj innego członka. Dobra, jednak nie, jednak jest. Teraz pyk. Teraz mamy cały kawał ziemi dla siebie. Dobra. 12%. Także jest git. Teraz 15. Tu. Pyk. I teraz tu. Dobra, mam 20%. O 7 więcej niż jakaś tam kobieta. Robimy tak. Dobra. Tutaj, dobra, będę mieć reklamę. Może ja się tu chowam.
Dobra. Obejrzałem reklamę i teraz lecimy dalej. Dobra, tutaj robimy tak. Na mapie nikogo tutaj na razie nie widzę, więc na razie możemy tutaj jechać. To jest cyk. Dobra, teraz potrzebujemy dobić 30%. Dobra. Dobra, mamy 30% i teraz kogoś kilnąć by się przydało, bo jest za dużo osób. Tu ktoś mnie w ogóle podjeżdża, jakiś różowy, excuse me. Pyk. Dobra. Tutaj tak. Dobra, tu jest jakiś zielony. No tak, przecież mnie zabije, no przecież to było jasne. Dobra, 33%, 50 golda, także nie jest źle. I dobra, mamy diamenta 3. Najlepszy 56% graczy. No git. Tu. I takim akcentem będziemy kończyć dzisiejszy film. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Elo.